Jacek Rozenek gorzko o małżeństwie z Małgorzatą Rozenek. Czuł się samotny. Po ich rozwodzie Małgorzata Rozenek czterdzieści cztery litry ułożyła sobie życie u boku Radka Majdana pięćdziesiąt litrów. Jacek Rozenek pięćdziesiąt trzy litry niestety nie może się pochwalić stabilnym związkiem. W dodatku już od kilku lat ma ogromne problemy ze zdrowiem. Jak właśnie wyznał, po udarze czuł się bardzo samotny. Jak się jednak okazuje, to uczucie jest mu dobrze znane, i to między innymi z poprzedniego związku. Padły gorzkie słowa. Małgorzata i Jacek Rozenkowie rozwiedli się w dwa tysiące trzynastym roku. Wszystko odbyło się w zgodzie i do dziś utrzymują dobre kontakty ze względu na swoich synów Stanisława szesnaście litrów i Tadeusza dwanaście litrów. Relacje mamy takie jak zawsze. Normalne. Mamy synów i to jest stała w naszym życiu. Bardzo się lubimy, szanujemy i jest świetnie, mówił aktor. Gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku doznał udaru, Małgosia miała zaoferować mu wsparcie, także finansowe. I nigdy nie mówili o sobie źle. Aż do teraz. Goszcząc ostatnio w programie Miasto Kobiet, Jacek Rozenek opowiedział o swoim udarze i powrocie do zdrowia. Zauważył, że po owym zdarzeniu był bardzo samotny. Ale doskonale zna już to uczucie. Z jego usta padły gorzkie słowa. Dało mi to do myślenia, co to jest samotność w życiu. Zdałem sobie sprawę, że będąc w relacjach, w związkach z kobietami, przez większość czasu byłem sam, naprawdę. Nawet w tych najszczęśliwszych momentach, stwierdził. Ma za sobą dwa małżeństwa. To z Małgosią trwało dziesięć lat. Sam w takim znaczeniu, że życie przeżywamy sami. Tak jak się rodzimy sami, tak odchodzimy sami. Bez niczego. To taka metafora. Wszystko, co bym powiedział, jest już napisane i powiedziane. Ale dotarło to do mnie z ostrością, wyjaśnił.